Oh Jésus, mon amour, combien tu m'as aimé, combien tu m'as aimé, oh Jésus.
Jesteśmy mniej więcej w połowie Wielkiego Postu.
Tu as reçu les épines de l'orgueil de moi.
Jak gdyby na tym półmetku dostajemy to słowo bardzo ważne, to pytanie, które zostało postawione Chrystusowi o wagę przykazań, które jest najważniejsze. I odpowiedź Chrystusa pierwsze jest: słuchaj Izraelu, Pan Bóg jest Twoim Bogiem, Bogiem jedynym. Tylko Marek cytuje wprost z Księgi Powtórzonego Prawa, dodając również to słowo słuchaj Izraelu, i daje też te cztery rzeczywistości miłości Pana Boga. Więcej niejako niż w Księdze Powtórzonego Prawa. Tam jest powiedziane z całego serca, z całej duszy, ze wszystkich sił. Chrystus dodaje jeszcze umysł. Z całego serca, z całej duszy, całym umysłem i ze wszystkich swoich sił. I to jest trochę tak, taka paralela do, do tego drugiego przykazania miłości bliźniego, ponieważ kiedy otworzymy Księgę Kapłańską, gdzie jest to przykazanie cytowane, to w dziewiętnastym rozdziale jest mowa o naszym zachowaniu wobec, wobec bliźniego i na końcu tych, tych rozważań jest werset siedemnasty i osiemnasty, niejako ostatni akapit tego słowa, które brzmi w ten sposób. Nie będziesz żywił w nienawiści, nie będziesz żywił w sercu nienawiści do brata. Będziesz upominał bliźniego, aby nie ponieść winy z jego powodu. Nie będziesz szukał pomsty, nie będziesz żywił urazy do synów twego ludu, ale będziesz miłował bliźniego jak siebie samego. Ja jestem Pan. Że to będziesz miłował bliźniego jak siebie samego jest niejako kwintesencją tych czterech sposobów wyrażania tej miłości, czyli nie będziesz żywił nienawiści w sercu do brata, nie będziesz upominał bliźniego, nie będziesz szukał pomsty, nie będziesz żywił urazy. I to jest znowu taka paralela do tych słów z pierwszego przykazania. Będziesz kochał z całego serca, a w stosunku do bliźniego nie będziesz żywił w swoim sercu nienawiści do brata. Kochać Boga nie można nienawidząc w tym samym sercu swojego brata. Nie można kochać i jednocześnie nienawidzić w tym samym sercu. Albo mamy miłość do Pana Boga, albo nienawiść do brata. To, co święty Jan w swoim liście powie, że nie możesz kochać bliźniego, Pana Boga, którego nie widzisz, jednocześnie nie kochając bliźniego, którego widzisz. I to jest znowu bardzo praktyczne odniesienie. W drugiej księdze Samuela mamy słowo o Absalomie, synu Dawida, który wobec swojego bliźniego, wobec swojego przyrodniego brata Ammona żywi nienawiść. Jest powiedziane, Absalom nie rozmawiał z Amnonem ani dobrze, ani źle, ponieważ Absalom nienawidził Amnona. Nie rozmawiał z nim ani źle, ani dobrze, ale to był wyraz nienawiści, którą miał w swoim sercu. I wcześniej czy później musiało dojść do, do tragedii, to znaczy ta nienawiść wzięła górę i Absalom zabija swojego brata, mści się, a potem robi powstanie również poprze- przeciwko swojemu ojcu Dawidowi i również jego chce pozbawić królestwa, chce pozbawić życia. Ta nienawiść, która zaczyna się już od tego, że człowiek nie rozmawia z drugim, ani źle, ani dobrze, ja nic do niego nie mam, ale z nim nie rozmawiam, jest równoznaczne z tym, że człowiek ma nienawiść w sercu. A więc kochaj Pana Boga z całego serca, wyrzucając tą nienawiść do, do brata. Druga rzeczywistość, kochać Pana Boga z całej duszy, to tutaj ma odniesienie do będziesz upominał swojego bliźniego. Jak kochać Pana Boga z całej duszy, to znaczy z całym życiem. Też można to nefesz z całej duszy odnieść do głosu, gardła, do mowy. Więc jest tutaj powiedziane, że kochasz bliźniego, jeśli go upominasz. To jest to, o czym Chrystus mówi, o tym correctio fraterna, upomnieniu braterskim, że trzeba wydobyć ten głos, trzeba do tego drugiego powiedzieć również to słowo, to słowo upomnienia.
Aczkolwiek jest tu też jasno powiedziane, że to słowo upomnienia może być powiedziane o tyle, o ile jest spełniony ten pierwszy warunek, te, to pierwsze zdanie, że nie może być to słowo, które pojawia się na skutek nienawiści do brata. Ja się na niego gniewam, ja mam coś przeciwko niemu, ja, ja yy, tak naprawdę go nienawidzę, ja go sądzę i dlatego z tego sądu posuwam się do, do upomnienia. Kiedy ja szukam siebie, nie szukam dobra tego bliźniego, nie, nie robię tego z miłości, to lepiej nie wchodzić w upomnienie. Najpierw wyrzucić tą belkę ze swojego oka, aby dopiero potem przejrzeć i właściwie móc upomnieć tego bliźniego w sposób właściwy. Inaczej zaciągamy winę wobec tego drugiego. Jest powiedziane, że jeśli publicznie kogoś zawstydzę, upominając go, to on, to on zblednie i jestem winien jego śmierci, dlatego że odpływa krew. Krew jest symbolem życia, jest nośnikiem życia. Kiedy ja go upomnę, upokorzę w sposób niewłaściwy, zwłaszcza publicznie, że on zblednie, to tak jakbym go, jakbym go zabił publicznie. Więc trzeba naprawdę dobrze rozważyć sposób, w jaki, w jaki upominam i też motyw, z którego upominam. I w końcu mm, trzecia i czwarta rzeczywistość: kochać Pana Boga z całym umysłem i całą, całej, ze wszystkich sił. I tutaj jest taką podpowiedzią taki przykład, który, który można w tym momencie zastosować, że kochać z całego umysłu bliźniego, to znaczy, kiedy on, ja przyjdę do niego i poproszę go o pożyczenie kosy. I on mówi: mam, ale ci nie dam. Mam, ale nie pożyczam. Mam, ale akurat nie tobie nie. Potrzebuję i cokolwiek. Może jakąś wymówkę znaleźć albo i bezczelnie mi powiedzieć, że nie. Dobrze. I sprawa jest załatwiona. Wracasz do domu, ma do tego prawo, ale na drugi dzień on przychodzi do ciebie i teraz mówi: pożycz mi siekiery. I ty mówisz do niego, i to jest niekochanie z całego umysłu, że pamiętasz to, co on ci wczoraj zrobił i dlatego mówisz: nie pożyczę ci, bo ty wczoraj mi nie pożyczyłeś kosy, kiedy cię prosiłem. Miałeś, mogłeś mi pożyczyć, nie dałeś. Dlaczego ja mam ci dzisiaj pożyczać coś, co mam, kiedy ty zwolniłeś się wczoraj z obowiązku pomocy, ponieważ mi nie dałeś? Ja pamiętam, zakarbowałem sobie tą, ten brak pomocy, który mi wcześniej nie dałeś, ten brak pomocy, który, który był z twojej strony, ja dzisiaj odpłacam ci tym samym. Oko za oko, ząb za ząb, nie, nie, nie miej pretensji. Tak to wygląda. To jest te, ta, yy, ten brak miłości i to zapamiętanie. Nie kocham Pana Boga i bliźniego z całego umysłu, bo ten umysł jest zaprzątnięty pamiętaniem rzeczy złych, uraz, które, które pamiętam z wczoraj. I teraz jest druga rzecz z całej siły, nie, to znaczy jest to powiedziane, nie będziesz ży, żywił urazy do synów twojego ludu. Nie będziesz żywił urazy. Konkretnie może to polegać na tym, że ktoś przychodzi do mnie i wczoraj nie pożyczył mi tej kosy, dzisiaj przychodzi pożyczyć siekierę i ja mu pożyczam tę, tą siekierę, ale mu wypominam. Mówi, patrz, jaki ja jestem, jestem lepszy od ciebie. Czy to słowem, czy to tylko gestem, czymkolwiek, ale głównie słowem, że, że mu mówię, ty mi wczoraj nie dałeś, ale ja ci dzisiaj daję. Upokarzam go. Powinienem to przemilczeć, powinienem mu dać, nie żywić urazy, nie żywić tego, co otrzymałem od niego. Powinienem mu dać tą, tą siekierę dzisiaj, bo mam i on jej potrzebuje. I często jest tak, że, że robię coś dobrego, ale ciągle karbuję właśnie to, że, że ja jestem inny, ja jestem lepszy od ciebie, ja tobie daję, a ty mi nie dałeś. I to jest również rzecz zła. Masz kochać z całej siły, to znaczy masz prosić Pana Boga, żeby ci dał siły do tego, bo sam nie jesteś może do tego zdolny, na pewno nie jesteśmy do tego zdolni, ale proszę Pana Boga o tą siłę do tego, żeby móc przebaczyć do końca, żeby móc przynajmniej postąpić w ten sposób, że ja nie wypomnę teraz tego zła, które, którego gdzieś tam doznałem ze strony kogoś, kogoś innego. Nie wypomnę mu całe, z całej siły. Siły przychodzą od Pana Boga, my tych sił nie mamy w sobie. I y, otwieram się na to, co Pan Bóg chce mi dać. Chce mi dać, bo Pan Bóg mówi to, to przykazanie, Chrystus mówi mi to przykazanie, y, że będę kochał, będziesz kochał, że On chce mnie do tego usprawnić. On chce mi dać siły do tego, żebym mógł w ten sposób kochać. Ja nie jestem w stanie w ten sposób kochać. W ten sposób kochał tylko On, ale On chce mi, chce mi tę mm, sprawność y, też udzielić, o ile ja chcę, o ile ja chcę Go prosić, że y, uzdolni mnie do tego, żeby w ten sposób kochać, y, że widzę u siebie te wszystkie mankamenty, widzę u, u siebie bardziej nienawiść do drugiego, mm, pamiętanie uraz, pamiętanie rzeczy złych, że jest we mnie coś, co rodzi w moim sercu pomstę, ale proszę Ciebie, żebyś mi to serce zmienił. Jest też taki inny midrasz, który powstał gdzieś być może na zasadzie konfrontacji z, z chrześcijaństwem, bo to jest midrasz, który powstał w pierwszych wiekach naszej ery, a więc już po, po Chrystusie. I to jest midrasz, który odnosi się też do tych słów z dzisiejszego czytania. Jest taka dyskusja pomiędzy rabinami. I teraz posłuchajmy tego, tego słowa. Ben Soma powiedział: najważniejszym prawem w, w, w Torze jest słowo słuchaj Izraelu i tak dalej, a więc to słowo przykazanie miłości Boga z całego serca, z całej duszy i ze wszystkich sił. Księga Powtórzonego Prawa sześć cztery. Natomiast Ben Nanas powiedział: najważniejszym prawem jest kochaj swojego bliźniego jak ciebie sam, jak siebie samego. Czyli to jest, to jest dokładnie to, co powiedział Chrystus. Chrystus złączył to niejako w jedno przykazanie. Ale potem przyszedł trzeci rabin, Szymon ben Paci, i powiedział: najważniejszym przykazaniem, najważniejszym zdaniem jest rano powinieneś ofiarować baranka i wieczorem powinieneś ofiarować baranka. I teraz jest kolejne pismo żydowskie, które, które powiedziało, że rację miał ten trzeci rabin o tym ofiarowaniu, o tym kulcie, które się dokonało, dokonywało w świątyni, ponieważ ten kult zawierał w sobie pierwsze i drugie przykazanie tych, tych dwóch pierwszych rabinów. Nie wiadomo, dlaczego to słowo powstało. Nie wiadomo. Być może jako, jako e, słowo przeciwko chrześcijanom, e, ale my możemy to czytać zupełnie inaczej, bo Chrystus jest tym barankiem. Kult świątyni e, zamarł, nie, nie istnieje już od roku siedemdziesiątego po zburzeniu świątyni. Natomiast Chrystus powiedział w rozmowie z Samarytanką coś, co w ubiegłym tygodniu słyszeliśmy, że, że nadchodzi czas, kiedy nie będzie świątyni ani w Garizim, ani na, na górze w Jerozolimie. Będzie inny kult w duchu i prawdzie. To jest ten kult, który my dzisiaj sprawujemy w Eucharystii. To jest to ofiarowanie baranka rano i wieczorem. Eucharystia, która się dokonuje rano i wieczorem, i my możemy być tymi, którzy w tym kulcie uczestniczą. Że to jest kwintesencja tego, tego słowa miłości Boga i bliźniego. Chrystus ten kult wypełnił.
Ofiarując swoje życie dla Boga i ofiarując swoje życie za bliźniego, kochając go, go całkowicie, odrzucając nienawiść wobec wroga, zapominając o krzywdach i urazach, które z naszej strony przecierpiał, kochając nas do końca. I to jest ten kult, który Pan Bóg również chce dzisiaj zaprowadzić wobec mnie. Chce, żebym ja rano i wieczorem, od rana do wieczora żył tym nowym kultem miłości Pana Boga. Ofiarowywał baranka, ofiarowywał Jezusa Chrystusa i uczestniczył w tym, w tym kulcie, dając swoje życie, dając swój czas, dając swoje serce, swój głos, swoją pamięć, wszystkie swoje siły, żeby kochać Boga i bliźniego.
De la luxure de moi, pour que je reçoive la pureté de toi. Ô Jésus, mon amour, combien tu m'as aimé, combien tu m'as aimé.